Ludzie, ludzie, oszalałem, Chieftaina M K sześć rozdaję. Cześć, z tej strony Bany. Myślę, że starsi oglądacze będą dokładnie wiedzieć, z jakiego filmu to cytat, ale do rzeczy, mam dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć kodów na Chieftaina M K sześć do rozdania i tym razem to nie będzie żaden konkurs wymagający. Jedyne, co trzeba zrobić, to napiszcie w komentarzu pod spodem, pod tym filmem: chcę ten czołg, a ja spośród osób, które napiszą taki komentarz, rozlosuję. Co więcej, jeśli okaże się, że zapotrzebowanie jest, y, duże, wtedy poproszę o jeszcze więcej kodów i jeszcze więcej do chi-, Chieftainów będzie do rozdania. Wszystko w tym odcinku. Czekam na komentarze, a kody roześlę, y, wiadomościami prywatnymi na YouTube. Pozdrawiam, Bany.